Witam. Zostałem nominowany do akcji Promocja Rekrutacja zorganizowanej przez moją klasę drugą technikum Zespołu Szkół w Czernikowie. ZS Czernikowo Challenge. Nie będę rapować, nie umiem rapować, lecz na nominację Kuba Szulc odpowiedzi nie mogę nie wystosować. Nadszedł czas rekrutacji, więc szkołę, w której pracuję, muszę promować, by wszystkich oglądających logistyką zainteresować. Bo logistyk to zawód, który przyszłość ma wielką i nie zmierzysz tego nawet ekierką. Transport to podstawa gospodarki całej, gdy magazyny pełne zapasów, by działać móc dalej. My w technikum nie tylko się uczymy, ale i zaje fajnie bawimy, bo nasza szkoła przyjazną jest i dyrektorzy są spoko fest. Grono pedagogiczne zna się na rzeczy, jak trzeba, to nauką męczy, ale nie dla hecy. Zapraszamy do nauki w Zespole Szkół w Czernikowie. Szczegóły i info strona internetowa Ci powie. www.zs.czernikowo.pl. Do dalszej zabawy w akcji Promocja Rekrutacja chciałbym zaprosić, nominować dyrektor Dariusz Chrobak, uczennicę, a zarazem przewodniczącą mojej klasy drugiej technikum o profilu logistycznym Monika Lewandowska, ucznia drugiej klasy technikum o profilu informatycznym Mateusz Balcerek. Dziękuję.